Powiem, ale, ale mogę powiedzieć, w których jakby sytuacjach ona się jeszcze rozwijała i, i w których, w jakich sytuacjach się utwierdzałem, że to może być ciekawe. Na pewno jedną z inspiracji, jeżeli chodzi o, o w ogóle cały koncept, była, był film, powiedzmy, American Psycho i, i też rozdwojenie jaźni, które miał tam Patrick Bateman. Może nawet rozdwojenie jaźni to nie jest, to nie jest dobre słowo, ale, ale to podwójne życie, które wiódł. Na pewno, na pewno też ogromną inspiracją było, nie ma co się oszukiwać, to zdjęcie, które wyciekło do internetu z moich studenckich czasów.
Mhm.
To też.
W ogóle props, że, że miałeś odwagę na wesele się tak ubrać. Bo widziałem fotkę z wesela.
A dzięki. No, no wiesz co, to, to jakby nie była dla mnie jakaś taka super komfortowa sytuacja, ale zdawałem sobie sprawę z tego, że każde tam delikatne potknięcie w moim wykonaniu to, to będzie wiązało się z tym, że po prostu cała, że po prostu dam się zdemaskować, więc przeprosiłem oczywiście pannę młodą, że, że taki jest outfit, a nie inny i po prostu no nie miałem wyjścia w tamtej sytuacji.
Mhm.
Tak jak jeszcze w kilku innych, dlatego też mocno później ograniczałem wychodzenie z domu i, i nawet jak jechaliśmy na tenisa i, i no trzeba było te trzy warstwy, tak.
No umówmy się, no masz dziary na rękach, które trzeba było dosyć skutecznie i na twarzy, które trzeba, i na szyi, które trzeba było ukryć.
Trzy warstwy musiały się tam znaleźć, zgadza się.